Get out of here! Sometimes life seems so unfortunate. That's why I don't give a shit. The poor stay poor, the rich get richer. It's just so disproportionate. You don't know just what I go through. That's why I would rather show you just how far that I can take it. Every rule I'm breaking it.
Dobra, witam was serdecznie w nowym odcinku z FIFA Ultimate Team. Jest to moje drugie podejście dzisiaj do nagrywania jakiegoś materiału dla was. W poprzednim nie podobało mi się, że wychodzę na filmikach jak jakiś pierdolony przymuł. Przecież we mnie jest tyle energii. Dobra. Poprzedni mecz ligowy, bo teraz dziś też zagramy ligowy. Albo turniej, zależy jaki będę miał jeszcze humor, zanim skończę gadać. Przegrałem 2-0. Koleś miał Totsa Mandzukicia i dwie bramki wrzucił i Mandzukic dopierdolił z główki. No, nie rozumiem tego, kurwa. Po prostu tego nie rozumiem. Zobaczymy. A, Murzyni są jeszcze, powiedzmy. Chociaż trening drużynowy, kurwa. Jebać biedę. 10 kondycji, 12 nam daje, bo mamy tak. I wszyscy na 99, no i kurwa. Jeszcze się zastanawiałem, czy nie dać Juana Maty za Silwy, ale no... Ale to się okaże podczas meczu. I zobaczymy, czy znajdę jakiegoś przeciwnika. Też tam oglądałem swoje filmiki kilka razy, tam w kilku popełniłem jakiś błąd, coś tam w poprzednim, na przykład jak wrzucałem tego, nie wiem jak to się czyta, tego Avenger mecza, tak? To po prostu intro bez full screena było takie małe i to mi się nie podobało. No gdybym miał czas, to bym to usunął i zrobił reupload. No ale powiedziałem sobie, że nie zrobię tego, ale w następnym filmiku postaram się to poprawić. Tam wczoraj coś w nocy kminiłem, wgrałem intro, zrobiłem tam krótki filmik, chyba 10-sekundowy. Zrenderowałem to i wrzuciłem na YouTube i wszystko było dobrze. Mam nadzieję, że i z tym filmikiem wszystko mi dobrze wyjdzie. I mamy BPL. Stroje zaś Realu Madryt. 80. No i że z tym filmikiem wszystko mi... Kurwa! Ja pierdolę. A powinienem Bentekę ze Stariżem zmienić. Co za Jak on musi mieć... Ja... Dobra. Chuj tam, kurwa, jak nitro załączą mu się handicapy i dostanie zaś w pizdę, kurwa. Nie rozumiem tego. Szpakowski, zamknij mordę, sam spadasz. Będziemy ich wkurwiać, czyli będziemy grać podaniami, tak jak oni nie lubią. Zajebał mu, kurwa, nogi. Idź, szmato.
Jo, kurwa. Dobra, było. Właśnie on ma ładna akcja w wykonaniu mojej angielskiej drużyny. I na główkę. No i chuj, kurwa, w pizdę. Jest, jest, jest! No, jeżeli inni grają na główki, to ja czasami też rzucę na główkę. No, tutaj nie da się inaczej. No, w 14 się inaczej po prostu nie da. Jak w 13 na tempo, to tutaj jest kurwa na główki po prostu. Ziomek tutaj kmini, nie wiem, rozrysowuje sobie chyba plany na kartce. Jakby to zrobić. Było podejście z główki, minus przepnij. I Guslik wyjazd. Ładnie. I tutaj no szeroko cię Szyrle powinienem widzieć. David Silva. Tutaj on chyba nie ma... I tutaj Daniel Sturridge, ty kurwo. Dobra, nieudany jego strzał. Długa piła w przód. Powinna być jeszcze dłuższa, żeby ten śmieszny Aguero ją złapał. Jesus Navas, Jesus Navas, jeszcze raz Jesus. Nieudane podanie, ale tutaj Jaja w górę walczył o to. I podanie na skrzydełko, i wrzutka, i dobrze wybicie. Aguero, mój murzynie! W pizdu, jak wziął mi tą piłkę. W ogóle, jak oni się długo do tego strzału, to powinno być zamach i pierdolnięcie. Oj, to się... No i... <laughs> Widziałeś? Kurwa, widzieliście tak jak go przepchnął? Miałem te kurwa totsy. To ten skład co mam, to gra o stokroć lepiej. Ale z Bosioka to on może coś mi zrobić. No i chciałem lekko tutaj do Toure. Ale niestety mi się to nie udało. Ale szeroko, szeroko pany, szeroko idziemy. No ziomek. I znowu podanie do Guslika, Guslik tutaj jak dzielny żołnierz.
I zaś na główkę wrzucimy. No i nic, nic się nie udało. DGA ciągnie. W ogóle chyba DGE sobie też kupię. Będzie trzeba. Ładne sanki w wykonaniu naszego hiszpańskiego zawodnika. Tutaj jakiś place. Nic. I podaj tu, no oddaj mu piłkę. Kliś się cichy. David Luiz zabiera nam piłkę. Ale ją w porę odzyskujemy i na wrzutkę gramy. I na wrzutkę. I gwizdno faul. Nie gwizda, nie gwizda. Ramirez. Nasz czarny przyjaciel dostał żółtą kartkę. Ostatnio ktoś mi powiedział, że pójdę siedzieć za rasizm. Dlatego od dziś nazywam ich czarnymi przyjaciółmi. Chyba że spierdolą bramkę, to będą czarnymi szmatami. Kurwa no. O, pięknie, pięknie. Andrzej Szczyrle. Tutaj, kurwa, ładne sanki. No to się chyba sanki taki ślizg nazywa. Tutaj tył, ładnie Dawid Silva, rozrzuć na drugie skrzydło. Ale z jakim ty to efektem, człowieku, robisz? Z takim, że możemy zaraz, kurwa, bramkę stracić. Jaja Touré. No i chuj, i broni, no. A była taka szansa. Dobra, Dawid Silva, skręcamy tak. I Ramirez. Nie ma spalonego, nie ma mowy o spalonym. Kurwa, nie blokuj mnie, bo ci nogi połamnę. Szmato. Dobra, dawaj. Po 3 punkty, moje murzyny. I uderz, jajcarski przyjaciel. Ale zajebał! Uuuu, kurwa, leżeć, szmato. Ale jaja Touré, kurwa, nie sprzedam go. A wiecie, mówię, uderz, pierdolę, zajebał i jest gol. I na chuj mu te... Zaraz kurwa wyjdzie, bo będzie tak zdenerwowany, że mówi, kurwa, mam te tocy, ale ja przegrywam, kurwa. Przegrywam z takim cienkim ziomkiem, kurwa. Po 3 punkty wyprawa. Tu wystarczy w Fifie myśleć, kurwa, no on tu pójdzie, o tu. Trzeba myśleć jak na boisku.
I ładnie tu. Aj, za długie. To znaczy za długie dla Silvy, za krótkie dla naszego Murzaja. Siedzi! Kurwa, główka szmato! No okej, kurwa. Jaki błąd zrobiłem w ogóle. Błąd, błąd, błąd mój. Puściłem go Richardsem, powiedziałem nic, Luizem go skansuję. No nic. I taki place mi się załączył. Klisi, co ty odpierdalasz? Jaja Touré. I poda długie, długie. I Guslik wyjazd. Dobrze chciał. No i chuj. Miał podać szeroko do Richardsa. No ale niestety nie podał i mamy spalony. Spalony Aguero zamiast spalonego. Dobra. 2-1. A wynik nas zadawala. Póki co. Póki co tak. I tutaj to bramka Yaya Touré. Bardzo ładna brameczka. Mamy 75%, jak widzimy, dokładności podań, 80% celnych strzałów, więc nie jest źle, wygrywamy. No to jedziemy. Tym razem nie zmienię Dawida Silwy, bo zaliczył asystę przy pierwszej wrzutce, mimo że to jego była prawa noga i się chłopak postarał. No i tu powinien być faul, no i kurwa gwizdaj szybciej takie coś. Spróbuję szeroko to rozrzucić. Ale czy się uda? Uda się. I chuj. To co mówiłem. Trzeba myśleć. Chyba Girl. No i takie wrzutki sensu w ogóle nie mają.
Hey, wake up.
Kurwa, ktoś mnie na tesie wake upuje, no ale nie mogę, bo nagrywam. Hey wake up. Hey wake up. Gustlik, kurwa, wyprostowaną nogą. Się nie patrzy, czy to... W sumie Ryan Sterling. W sumie takich place'ów oni nie grają, nikt nie gra. Gustlik, a ty co już wychodzisz?
Ja. Jak to mogło nie wpaść? Kury. Ale dobra akcja w wykonaniu naszego zespołu. Póki wygrywamy, mogę sobie takie coś powiedzieć. A potem będę na nich wyzywał, znając mnie. Zawin go. Szybciej, no nie. No i... No to jest co najmniej decyzja szokująca dla mojej osoby. A jakby tu przejąć to, to nie. Oczywiście. I podaj mu już długo, długo. No pchaj szmatę. Nie! Nie! Kurwa! Co za chuje pierdolone. Luis, kurwa szmato, masz to. Co za kurwa żal! Nie i chuj. I dostanę w pizdę, kurwa mać. Skończył się kurwa dzień dziecka. No i chuj. Kurwa no, co za gówno. Luis, ty kurwa jebany downie. Kurwa! Silva! Nie, kurczę. Dobra. Presujemy szmaty, wysoki pressing. No, co on gwiznął? Kurwa, Benteke. No ja w sumie jak... Oj, trochę odważnie to zrobiłem. I zaś nie tu miałeś zagrać. Dobrze, dobrze. Remis nas nie zadawala, nie? Trzeba coś by było z główki wjebać. Może jakieś zmiany. Nie dobiegnie. Dobra. Zacznie Guslik. Mocna piła w przód na maksa. Aguero dał się przepchnąć. Muszę znaleźć jakiegoś napastnika silnego, szybkiego. Jeszcze raz.
Kurwa. Navas, ja cię lubię, ale jak nie będziesz tego trafiał, to po prostu się pożegnamy, no. Trzeba będzie iść na zakupy, transfery porobić i wyeksmitować się z tego klubu po prostu. Szkoda, że nie. Wiedział to. On tak samo przeczuł mnie jak jego. Gustlik, kurwa. Ja pierdolę, ja nie wiem, co po tym bramkarzu mogę się spodziewać, bo wyciągnie ładną bramkę, ale wpuści taką szmatę, że to się po prostu mi w głowie nie mieści. Uj, no i zaś do przodu grać. No Mir jest szmatą. To była kurwa ta okazja! Dobra, ty kurwo, zapamiętam to, jak będzie trzeba ci kontrakt przedłużyć. No czemu tak krótko? Przecież patrzę, a robisz co innego, szmato. Nie no, Aguero. Nie rób mi tego, no proszę cię. Nie, żeby coś, ale mógłbyś... I brameczka. Gustik, kurde, wariuje mi. Dobra, pokaż żółtą kartkę. Tak. Jesus Navas. Dobrze. Wiem za co, za kosę. I wyjazd. No i Benteke, no skąd ja żem to kurwa wiedział? No i z 2-0 do 3-2, kurwa. Witam w moim świecie. Kurwa mać. Co ja mogę tu zrobić? 5 minut i to jeszcze w 90 mi strzelił, no. Takie coś boli najbardziej.
Nie, dobra, kurwa, przegramy ten mecz. Przegramy go, kurwa, od 2-0 do 3-2, no. To jest kpina. A ty, Luis, mi się kurwa na oczy nie pokazuj, szmato. Rożny? Nie, kurwa, Jaja Touré zajebał ładną bramę. Luis, kurwa, wyskocz do tego, szmato. No i co mi z tego? I co mi z tego rzutu wolnego? Niby ją. No i chuj. No i podaj mu jeszcze. I chuj, dobra, przegraliśmy. Kurwa. Przegraliśmy. A przecież byliśmy lepsi. Kurwa, ja Touré dobry. Kurwa, Luis, spierdalaj mi z oczu. Kurwa. No i co tu jest? No. Statystyki powiedzmy wyrównane. No. Co do celności strzałów tak samo. I chuj, kurwa, i Benteke i jego główka, no. I Sturridge i jego główka, no. No i tyle, no. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. A i jeszcze jakby coś, to tam możecie zostawić suba albo łapkę w górę, ewentualnie łapkę w dół, jak wam się nie podobało. I możecie w komentarzu napisać, co mam poprawić i co mam na przykład unikać. W ogóle, co mam w ogóle w sobie poprawić, o, że tak to ujmę. No dobra, to do widzenia i żegnam się z wami. Cześć.